Szanowni Państwo, z tym filmikiem promocyjnym to już cała, cała wielka historia, to też było, podejrzewam, że to też sprawa pana Jedlińskiego, chciał się odegrać chyba tutaj na władzach naszej gminy, bo po tym, ten filmik to jest śmieszność, to tak jak tutaj pani radna zauważyła i w większości mieszkańcy, bo jak ten filmik ukazał się, to do mnie osobiście przychodzili, dzwonili mieszkańcy i pytali się, co za promocja gminy, stara rudera i pomnik na gołej Zośce, filmowany od strony pupy, że tak powiem. I to jest promocja gminy. Pytali się, gdzie jest wypowiedź pani wójt, gdzie gospodarz gminy powinien się wypowiadać i pokazać, tak jak w innych gminach, na co, jaka gmina nasza jest piękna. Więc ja tam zadzwoniłem do pana starosty wtedy i mówię, panie starosto, dlaczego nie został zaproszony gospodarz naszej gminy do udziału w tym filmiku? Pan starosta mi odpowiedział, że to sprawa pana Jedlińskiego, bo pan radny Jedliński tam to tym kierował. Więc zadzwoniłem do pana Jedlińskiego. No i mówię, dlaczego, pytam, dlaczego się to tak stało. Pan Jedliński wprost mi powiedział, że on naszej gminie nic nie zawdzięcza, bo mieszkańcy go nie wybrali i tutaj nie widzi żadnej potrzeby, żeby tu się gospodarz wypowiadał. No i tyle, na tym się skończyło.